To wszystkie podstawowe game mody w Geometry Dash, ale co gdybyśmy za pomocą jednego z nich zrobili całkowicie nowy game mode? Dobra, da, musimy tutaj dać gwiazdkę. Teraz ustawić spawn grupa na grupę dwa. I teraz się tu spawnujemy. Dobra widzowie, prawie zrobiłem setup. Musimy teraz tylko to schować i dać temu grupę jeden. Oraz dać don't fade, don't enter. I musimy to przesunąć tutaj. I git, teraz setup jest gotowy. Możecie zobaczyć, że Spider rzeczywiście teleportuje się na drugą stronę bloków. Dobra widzowie, teraz próbowałem schować te Spidera. Możecie zauważyć, że on dalej jest widoczny, bo mi się to nie udało zrobić. Widzowie, udało mi się zrobić pierwszy gameplay. Zobaczcie, jak to wygląda. Widzowie, tutaj udało mi się zrobić, że kolce idą razem z tobą, przez co nie musi ich być mega dużo. I tak wygląda na razie level. Pamiętajcie, że jeżeli film wam się podoba, zostawcie lajka i suba z dzwoneczkiem. Zbudowałem kolejny gameplay i możecie zauważyć, że tutaj jest taki biały orb i jak się go kliknie, to kolec na górze się usunie i można tam przejść. Tutaj jest właśnie kolejny taki biały orb i ten kolec też się usuwa, kiedy się tego białego orba kliknie. Widzowie, tutaj mam taki pomysł, że z tego bloku trzeba będzie przeskoczyć do tego green orba, z green orba na ten klocek, a potem z tego klocka do tego blue orba, a z blue orba na ten klocek. Tutaj trzeba będzie kliknąć znowu tego białego orba, aby przejść do tego red orba i wylądować na platformie. Tutaj platforma z kolcami jest już skończona i dodam tutaj jeszcze four times speeda, żeby było jeszcze ciężej to przejść. Myślę, że tutaj sobie możemy zakończyć już nasz poziom i dać end trigger, oczywiście na touch trigger, żeby nie dało się poczekać i po prostu przejść. Tak prezentuje się nowy gameplay z białymi orbami, który zrobiłem. Tutaj trzeba tak przeskoczyć green orbem. O, tutaj tak blue orba trzeba wytimingować. Ten klocek z kolcem i red orb muszę przesunąć w górę, ponieważ one są w kolcach. Aha, tutaj się nie, nawet nie da zmieścić. Dobra, ciekawe, czy tutaj się da zmieścić. O, da się, dobra, jest git. Aha, tutaj się też nie da. Dobra widzowie, ale może zajmijmy się robieniem samego tego game mode'u, jak on będzie wyglądał. Widzowie, game mode jest gotowy, ale on idzie nie dość, że dużo szybciej, to jeszcze nie chce iść w dół albo w górę. Udało mi się naprawić to, żeby szedł razem z graczem, ale teraz nie chce iść w dół ani w górę. Udało mi się w tym momencie naprawić to, żeby on szedł z graczem, ale teraz te strzałki się tak dziwnie ściskają do środka. Tutaj próbowałem naprawić ten błąd.
W końcu się poddałem i stwierdziłem, że wypuszczę level w ten sposób. Jednak kilka dni później udało mi się znaleźć rozwiązanie, czyli trzeba offset w tym follow player komendzie ustawić, przez co jedna strzałka była bardziej w górę, a druga bardziej w dół i dałem każdej strzałce też grupę, co pozwalało na to, aby nie były one bardzo scentrowane do gracza, tylko bardziej jedna szła w górę, a druga w dół. I wyglądało to w ten sposób, czyli tak jak powinno. No więc skoro skończyłem poziom, to teraz czas na weryfikację. Widzowie, także poziom zweryfikowany, a ja go wypuszczę, jeżeli wbijecie pięć lajków na tym filmie. Także siema widzowie!